Siemanko, cześć i czołem, witajcie moi kochani, z tej strony Sharikan. Witajcie na moim kanale i wiecie, co dzisiaj będziemy robili? Dzisiaj powracamy sobie do Teardown, symulatora zniszczeń i razem z moim wiernym pieskiem. Wow, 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 Pimpek, Pimpek, co ty robisz? Weź, przestań nie na łóżko lać teraz, co ty robisz w ogóle? Nie! Co ty jadłeś w ogóle? Czemu ty <laughs> oblałeś mi moje łóżko? <laughs> Zły Pimpek! No nic, Pimpek narobił na moje łóżeczko. A, no i wracając do tego, co ja dzisiaj miałem powiedzieć. Jesteśmy, dzisiaj znajdujemy się w pokoju Aftona, czyli jak pewnie kojarzycie, to jest pomieszczenie z FNAFa. Którejś tam części, ja się na tym nie znam, wy pewnie wiecie lepiej.
I dzisiaj będziemy niszczyć to pomieszczenie.
Oraz animatroniki, które znajdują się na tej mapce. Niestety się chyba nie ruszają, ale ja już sprawię, że nabiorą energii i będą latać po całych pokojach.
W kawałkach.
Razem z moim wiernym Pimpkiem, który jest dzbanem i nalał mi na łóżko. Dobra, tylko spokojnie, Sharikan. Czekaj, ty, to była jakaś podpowiedź w ogóle, co tu się wydaje? That helping a man into a spring lock suite. Aha. Ej, Pimpek, zrobiłem nowe okno w pokoju. Ty zauważyłeś, że w tym pokoju w ogóle nie było okna? Mi się też wydaje, że mieliśmy mało świeżego powietrza. I teraz od razu lepiej. O, jak jest pięknie na zewnątrz. Chyba pada coś na zewnątrz. Ty, no pada, bez kitu. I jakaś taka niewidzialna ściana jest albo coś. Nie, Pimpek, chodź, chodź, pobawimy się. Aportujesz, poaportujesz sobie. Pimpek, chodź, chodź, chodź. A, bo ty jesteś za głupi. Dobra, to chodź, idziemy, zniszczymy tego FNAFa, co ty na to? Stary, ja mam w ogóle, wiesz, jakie bronie? Dużo fajnych broni mam, ale najfajniejsza, znaczy to nie jest najfajniejsza broń, ale jedną z nich mam, to jest C cztery, więc wysadzimy jakiegoś animatronika, no mówię ci, będzie fajnie. Ogólnie to ten, trzeba profesjonalnie otwierać te drzwi i patrz, stary, na zewnątrz stoi normalnie animatronik i się gapi na mnie, no, ci mówię. I słuchaj, musimy go jakoś tam podejść, więc zrobimy to tak, jak powinniśmy zrobić, profesjonalnie. Rzucimy mu C cztery. Czekaj, jak się rzuca? <laughs> Jak się rzuca C cztery? Halo? Aha! O kurde, <laughs> tym się nie rzuca! Ups, Pimpek, mamy problem, bo zamontowałem nam na drzwiach C cztery i nie wiem, jak je usunąć. Jak mogę to... O nie, to tak się nie usuwa. <laughs> Jej! A może, czekaj, a może tak się usuwa? Nie, nie tak się usuwa. Dobra, Pimpek, uwaga, detonacja. Plan był dobry, wykonanie trochę siadło, ale to nic. Ty, chyba się przewrócił w ogóle. Chyba daliśmy radę tego pierwszego porobić. Pa, leży na ziemi. <laughs> Porobiliśmy go, Pimpek. No, może nie tak, jak sobie to wyobrażałem, ale jednak daliśmy radę. Słuchaj, idziemy drugie pomieszczenie, musimy oczyścić z tego animatroników, tych całych śmiesznych, nie? Więc pozwól, że sobie zrobię tu przejście. Sprawdzę, czy jest czysto. Dobra, jest czysto, chodź. Idziemy pograć w Minecrafta. Pimpek, zostaw tego animatronika. To jest chyba Foxy zresztą, mniejsza z tym. Pimpek, wejdziesz tu, czy mam ci zrobić wejście? Proszę, wielmożny panie. A, i tak olewasz moje we- tak olewasz moje wejście? Taki jesteś kolega, czworonóg, tak? Najlepszy przyjaciel człowieka? No chyba nie. Słuchaj, tu mamy super wypasiony komputer. O.
Oj, to, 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 to ta, ta drukarka, co mi nie chciała drukować, bo jej brakowało tuszu, naprawiłem ją w tym momencie. Ta się poskleja. Trzeba tusz wymienić tylko i będzie działało. Dobra, bo ja tu pierdzielę, a ja tu miałem iść rozwalać animatroniki. Więc słuchaj, mordo moja, ty... Ty, tu coś jest, tu coś jest, to jest chyba... Ty, to jest chyba Chica! Losowanie robimy, jak myślisz, czym ją zniszczymy? Wydaje mi się, że... Laser blaster? A jak to działa? Ło! Okej, <laughs> okay, to, to ma jakieś opóźnienie strasznie. A, bo się coś zaczęło pajcyć. O kurde, bo się dom nam spali przez przypadek. A! Dobra, robimy porządek z tą Chicą. Uwaga, uwaga, Pimpek, ale odsuńże się. Wow! To tak to działa! Pimpek, bo się nam pali chata, czekaj. <laughs> Ty też się palisz w ogóle. <laughs> Pimpek, muszę ugasić wszystko, czekaj, bo nic nie widzę. Matko, ile particles lata, okej? Ale misja zakończona sukcesem, udało się nam, rozwaliliśmy Chickena drobny maczek. Jest porobiony. Patrz, nawet kotlet z niej został. Ja, to teraz możemy sobie usmażyć. Dzisiaj pieczony kurczak na obiad. Pimpek, kurciaczek będzie. Super, nie? Dobra, ale koniec tego ognia. Ech, jak stary wróci z domu, do domu, to będzie niezadowolony z tego powodu, że ja zniszczyłem chatę. A, jeszcze się spaliłem. No fajny jestem. <laughs> Pimpuś, ty mój najlepszy przyjacielu. Słuchaj, jak coś to zwalamy na ciebie, okej? Jakby się ktoś pytał, to przez ciebie ten dom się pali. Słuchaj, Pimpek, to jak już jesteśmy tutaj, to czekaj, bo muszę to ugasić, nie? Czemu to się tak pali? Przestań. O, dziękuję bardzo. Przestało się palić. A ty przestań tak dyszeć. <gasps> Ty, to jest Freddy! A wiesz, co Freddy'emu musimy zrobić? Myślę, że wydaje mi się, że z tego disruptora, jak mu przypierdzielimy, to będzie ideolo. Freddy! <laughs> Rozwali się na małe kawałeczki. Cokolwiek to było, to już nie jest Freddy, tylko jest, hmm, Freddy w klockach. <laughs> A co ty to robisz, ty? Czekaj, bo chcę jeszcze wypróbować alternatywny strzał, zobaczyć, czy to zadziała. Oh my god! Aż mój piesek nauczył się latać. No i super, fajnie. Okej, zacieramy ślady. Pimpek, słuchaj, bo nikt się nie może dowiedzieć, że my niszczymy FNAFa, wiesz, bo ogólnie, wiesz, jest mega duży fanbase w internecie, więc jakby się dowiedzieli, że ja niszczę FNAFa, to potem się rzucą na mnie i będą mi w komentarzach pisać: ej, a dlaczego Sharikan niszczysz FNAFa? A może przestałbyś niszczyć FNAFa, tylko zacząłbyś się z nim kolegować, przytuliłbyś go albo coś. No i co, jeszcze mu parówkę w tyłek wsadził, ty. Chodź, Pimpek, idziemy dalej. O, co moje oczy widzą? Słuchaj, musimy się go pozbyć. Wydaje mi się, że trzymam odpowiednią broń do tego. Czarną dziurę. Jak mu to wrzucę, to mam nadzieję, że to zrobi robotę. Także trzymaj kciuki. Czy co ty tam trzymasz? Co się dzieje? Wow, okej. A, czemu mnie to wsysa? Pimpek, bo ja mam atak mało F P S-ów. Pimpek! F P S-y! Pimpek! Pimpka też wciągło? <laughs> Gdzie jest Pimpek? Pimpka też wciągło! <laughs> Pimpek, nie martw się, już cię wyciągam stamtąd.
<laughs> Pimpek, żyjesz tam? Jeju, moje F P S-y. Co się dzieje? Ja nie dokończę tego materiału, a tu zaraz mi komputer wybuchnie. Pimpek, żyjesz tam? Pimpuś, gdzie jesteś? Mów do mnie, mów do mnie głośno i wyraźnie. Jak ty jesteś poza mapą? Jak to jest możliwe, że ty wyszedłeś poza mapę? Co? I w ogóle w krzakach jesteś? Czyżbyś tak mocno dostał z tego R P G, że aż cię wcięło w tekstury? A nie, ty, ty sam możesz przechodzić tak po prostu. To ja mam szlaban i ja nie mogę wychodzić poza moje podwórko, a ty możesz sobie przechodzić przez tekstury i przez ściany niewidzialne jak chcesz. To jest skandal, to jest skandal w tym momencie, mówię. A, a skandalem jest to, że mój komputer nie daje rady i, i są takie F P S-y. <laughs> I nie mogę nic z tym zrobić. Chodź, Pimpek, bo to nie jest koniec naszej roboty. Musimy pokonać pozostałe matoły, które zostały w tym domu. Słyszysz to? Słuchasz ty mnie w ogóle? Popatrz się. Niuchaj. Jak będziesz coś widział, to dawaj mi znać od razu. Chociaż rozwaliliśmy tu praktycznie wszystko. Chyba tutaj ktoś dostał rykoszetem nawet w tym pomieszczeniu. Tak mi się wydaje, że ktoś tu był. A, to jest chyba ten. Nie wiem, jak on się nazywa. Taki biało-czarny, taki, taki o chłopek, jak lalka wygląda. Takie gówno. <laughs> Ja nie wiem, co to jest. O, wiesz, co mu zrobimy? Narysujemy mu coś na twarzy. Pimpek, nie ruszaj się. <laughs> Jak się rano obudzi, to będzie miał niespodziankę. Tak, ale świetna zabawa dla całej rodziny. Rysowanie komuś po mordzie. Jej, super robota. <gasps> Jak my tu prysznic mamy nawet. O, a tu ktoś był. A kto to był? Nie wiem, Pimpek, jak jesteś ciekawy, kto to był, to możesz go złożyć do kupy. <laughs> Rozwiązać zagadkę możesz. Ja nie będę tego robił, bo nie mam pojęcia, co to jest. Ale mamy prysznic. I on nawet nie działa! Super! Fajnie, lubię takie prysznice. O, ty wiesz, co zrobimy? W takim razie to wysadzimy w powietrze. Ty, ja nie wiem, co jest z tymi F P S-ami, ale wiesz, co pomaga na F P S-y? Zawsze jak wysadzam coś mocniej jeszcze bardziej, to zawsze się F P S-y naprawiają. Tak mi mawiał mój kolega, Klocuch miał na imię. Więc zaraz wysadzimy to wszystko w pizdu i zobaczymy, czy się naprawi. Jak się nie naprawi, to Pimpek będzie niedobrze. Uwaga, uwaga, let's go! <laughs> Pimpek zrobił backflipa w ogóle, co tu się dzieje? Pimpek, dobra mordka jesteś. Ty, a czemu ty masz jedną nogę taką jakby chyba ci się przehajcyła? Ale chyba nie jest złamana, jeszcze na niej stoisz. Dobra, tu mamy jakieś puste, a to był mój pokój. Ty, dlaczego mój pokój jest pusty? Ty, no tak być nie może, czekaj, bo te F P S-y to mnie normalnie rozdupią. Ej, wróciliśmy! Pimpek, normalnie naprawiłem komputer i przy okazji domek. Ty, a zauważyli, że w szafie mamy w ogóle jakiś szkielet animatronika? O, już nie jest szkieletem. <laughs> Już jest martwy. Niestety, ale mu się umarło. To był chyba Foxy, jak się nie mylę. To musimy zrobić tak, żeby Foxy'emu nie było smutno tam. A, okej. Całkiem spoko broń. Ty, właśnie, Pimpek, zróbmy rozpierdziel u nas w pokoju. Z czego by tu napier robić rozpierdziel? O. <laughs> A, to jest mój pokój, ja go rozwaliłem sobie. O, i teraz mi pada na głowę, ale jestem debilem. Możemy otworzyć te drzwi? Okej, możemy to zrobić w ten sposób. <gasps> Jaki jumpscare, przecież to jest cała ta chica. Pimpek, ty, normalnie, ty, powiem ci, tak się wystraszyłem tego, że szok. A żeby to jeszcze jakoś tak bardziej e, uzmysłowić wam wszystkim, jak bardzo się wystraszyłem, to wezmę i przyczepię jej do dupska. <laughs> Pimpek.
Powiedz ty mi, czy ty nie lubisz mojego łóżka, czy ty nie lubisz po prostu Frediego i tej plusz, pluszowego misia? Co? Frediego nie lubisz? Okej. <laughs> Okay. A ja nie lubię Chiki. <laughs> Dobra, Pimpuś, idziemy dalej, let's go! Słuchaj, tu mamy ty, ale czemu ta toaleta jest taka mała? Co ty to rozwaliłeś? To była chyba część Chiki. Ty weź mi framugi nie rozwalaj. Ta, a, to, <laughs> ta ubikacja to taka <laughs> mało, mało wytrzymała. Bo... O, widzisz, właśnie o tym frajerze ci mówiłem. Cały czas ci o nim mówię. On tu wygląda tak głupio strasznie, ja nawet nie wiem, kto to jest. Weźmiemy mu, porysujemy dalej po twarzy. <laughs> Wygląda, jakby się Pimpek mu zlał na ryj. Ojejku, ale on jest taki wytrzymały? To jest niemożliwe, żeby on wytrzymywał moje ataki. Pimpek, robimy rozpierdziel. O, tak, kotku. Pokaż, co masz w środku. Ha! Aktualnie okazuje się, że niewiele ma w środku, bo chyba został zdezintegrowany. Pimpek, nie pomagasz mi. Czemu ty nigdy nie robisz to, co ja chcę, tylko robisz zawsze wszystko po swojemu, co? Mógłbyś choć raz ze mną kooperować. Nie wiem. O, widzisz tego boniacza? Weź go zaatakuj. No, no już, no już. Aport, atakuj, gryź, niszcz. Nie? Dupie to masz. Okej, to zrobimy teraz tak, że weźmiemy... A co to są hungry slimy? <gasps> One zżerają wszystko! Ej, kozak! Ej, czekaj, ale domu mi nie jedzcie. Ojeju, co się dzieje? Pimpek, one mi zżerają komputer. One mi zżerają F P S-y. Pimpek! Co się dzieje? Przestańcie jeść mi komputer! No przecież mam przecież dwa F P S-y. Pimpek! Ewakuuj się! Zjedzą cały dom, a potem ciebie. Nie no, bez kitu, co tu się wyprawia? Weźmiemy tym, porzucamy jeszcze. Pomóżmy zniszczyć mój komputer jeszcze bardziej. Masz, Freddy. <laughs> Zostań zdezintegrowany. Ta gra jest świetnie zoptymalizowana. Nie mam nic do zarzucenia tutaj. O, a kim ty jesteś? Jak ty jesteś ten Foxy, co się na początku kitrał na mnie? To ja rzucę teraz do ciebie, wiesz czym? Rzucę do ciebie slime'em. A, i co ty na to? Pimpek, nie blokuj mnie, bo ja mam lagi teraz i ja nie, nie mogę się ruszać. O, Pimpek zaatakował Foxy'ego. No i nieźle, no i to ja rozumiem. Dobrze, robisz go, robisz go! Za tę szmatę, tak, tak. Targaj go, targaj go, już! Pomogę ci trochę, masz. O kurde, on ma... On ma kości z żelaza. Widzisz, jak dużo mleka pije, jakby mały? Teraz go tu porobimy. No nie mogę z tymi slime'ami. Przestańcie mi żreć chatę, błagam wam, bo to mi żre komputer cały i F P S-y. Stop, stop, please. Ty, a co to jest za frajer? To jest jakiś podglądacz. Czy on za... No nie wierzę, że on se za oknem siedzi i z takim uśmiechem na twarzy na mnie patrzy tutaj. Pimpek, tak tego już zostawić nie możemy. Pimpek, gdzie ty jesteś? Pimpek, chodź tu do mnie. Musimy tu zrobić porządek z tym typem. Wydaje mi się, że za pomocą miniguna zrobimy największy porządek. Albo nie, mega miniguna zrobimy. Czekaj, muszę to znaleźć. Albo w sumie pianinem jak ci przywalę. Czemu nie? Let's go! Jej! No prawie sobie trafiłem. <laughs> Jej, leci drugie pianino! Też nie trafiłem. A czemu ono nie wybuchło? Przepraszam. Ale co się dzieje? Włączyłem explosion. O, o okej, wybuchł. O, takie opóźniony zapłon mają. Może to przez te lagi. Nie wiem. Pimpek, fajnie się tam bawisz? Nie no, co tu się wyprawia w ogóle? Dobra, Pimpek, muszę zrestartować cały dom, bo to się tak nie godzi po prostu. Co to za pokaz slajdów jest? Dobra, Chica, wypieprzaj. No, mówię. Matko jedyna, przecież to, to, to nic jej nie robi w ogóle, dajcie spokój. No, to już jest lepsze znacznie. Chodź, Pimpek, musimy tego podglądacza załatwić. Mi się zdaje? Czekaj, gdzie on tu siedział? O, ja mam miotacz... O nie, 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 nie. Miotacz ognia to zła rzecz. Gdzie on jest? Gdzie ten podglądacz jest? Wychodź z tych krzaków, ty, matołku jeden. A tu jesteś, taki jesteś cwany? No to ja sobie tutaj wejść, wejdę tak, jakby nigdy nic, że sobie idę. La, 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 la. Tak. I... Ojejku, mamy dziurę w oknie. Pimpek, widziałeś? Co to się stanęło się? O, sąsiad. <laughs> Głowy nie ma, zostały same portki. <laughs> Najsik. Dobra, ojejku, ktoś ci twarz zepsuł. Ty, Pimpek, wiesz co, bo ja w ogóle mogę przyzywać sobie na matołki. Ale wiesz co zrobimy? Musimy tu zrobić porządek. Najpierw taki, że musimy zrobić miejsce. A żeby zrobić miejsce, to musimy... O, minigunem, nie, t, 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 t. Chronokaseta, laser blaster. O! Przede wszystkim dachu się musimy pozbyć, bo on mi tu zawadza. Pimpuś, poczekaj. Wow! Wow, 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 wow. Dobra, Pimpek. Chyba mi się udało rozwalić chatę yy, i znowu mam trzy F P S-y. Nie przejmuj się, Pimpuś, bo teraz w tym momencie ja wjeżdżam do akcji i patrz na to, nie? Patrz, co ja tutaj spawnuję, stary. Ja tu biorę, biorę FNAFa, nie? I takiego Freddy'ego. I patrz na to, chłopie. <laughs> I mamy dużego Freddy'ego. <laughs> Pimpka aż cofnęło. Widzisz, i on se macha tam do nas, nie? I zgadnij, co teraz zrobimy. A on się sam przewróci zaraz. Czy Freddy się utrzyma? Czy da radę? Czy jednak za dużo wypił? Maślanki po terminie. Dowiemy się już za dwadzieścia minut, kiedy spadnie. W trzydziestu F P S-ach, nie. W dziesięciu F P S-ach. Chyba jednak się zatrzymał na jednym paluszku. Ale o, a co to się stanęło? Czyżby ktoś ci przy... Co jest? Gdzie on leci? Co tu się wyprawia? Pimpek, bo ja mam atak F P S-ów niski. Ej, on się zdezintegrował w ogóle, ty zobacz to. Jak z niego nic nie zostało w ogóle. Te no nie mogę z tymi F P S-ami po prostu, nie? Ta mapa jest kurset po prostu. Ja wyjdę na dach po prostu tego domku. Tylko żeby wyjść na dach, to nie jest taka prosta sprawa. Pimpek, musimy sobie zrobić schody. Normalnie, nie? Ja se zrobię schody, ja se wyjdę na ten dach. Czy im się to podoba, czy się im to nie podoba. A, jestem na dachu. Dobra, Pimpuś. Ty patrz, bo ja tu w ogóle mogę chyba pogodę zmienić. No i super! No i zawsze chciałem, żeby słonko świeciło. No i bajerancko. I teraz weźmiemy i tego matołka, weźmiemy jakiegoś i przyzwiemy. Let's go. Gdzie my tu mamy tego całego FNAFa? Dobra, Freddy! Freddy, chodź! Chciałem zawsze mieć Freddy'ego na suficie. Cześć, Freddy! Mordko ty moja! Popatrz na mnie! Jak nie, to ja tam do ciebie przejdę za chwilę. Zobaczmy, co to robiło? A, to jest taki palniczek. A to nawet tam nie dosięga do ciebie. Czekaj! Co się dzieje?
Co to za spadki F P S-ów? Co? <laughs> Czemu jak strzelam w twoją stronę, to są jakieś spadki? Ja chcę ci nogę tylko uwalić. Ja pierdzielę, ty. Dobra, to ci nóżkę uwalę. Ty, no nie mam pojęcia, o co chodzi. Ta broń też jest zepsuta. Ale w ta... O, rączki ci weźmiemy, zdezintegrujemy. <laughs> O, i to ja rozumiem. I teraz będziesz mniej tulaśny po prostu. A jak ci nóżki uwalimy, to przewrócisz się? Eee, no tak bardzo, bardzo, bardzo rozczarowująco, że tak powiem, się przewróciłeś. Ale możemy to naprawić zawsze. O, tak. Satysfakcja gwarantowana. Hmm. I dostaniesz jeszcze w... powiedzmy, że w brzuch celuję. Potwierdzono naukowo, animatroniki nie mają organów rozrodczych, więc nie musicie się przejmować. Jemu nic nie stało się złego. Znaczy tak na dłuższą metę nic złego się mu nie stało. Coś mu się tam jednak z tego złego stało. Ej, Pimpek, ty widziałeś, że tu mamy w ogóle samochód? I mamy jakąś dziwną, tajemniczą postać. Pimpuś, Pimpuś, dlaczego ty mi nie towarzyszysz i chodzisz własnymi ścieżkami w ogóle? Pimpek? A, bo ciebie pokonały drzwi. Przepraszam. Proszę. Możesz już chodzić? Możesz już chodzić za swoim panem? Super! Mordo moja, ty słuchaj, bo ja znowu mam atak F P S-ów słabych i mnie zaraz coś trafi po prostu, nie? No nie blokuj mi przejścia, ty głupia pierówo. Ej, Pimpek, wiesz co? Ja mam pomysł. Na samo zakończenie weźmiemy, podłączymy C cztery do każdego animatronika i wysadzimy ich wszystkich razem z domem. No przesuń, żeś... Tobie damy, tobie damy. Tobie również, żebyś się nie czuł smutno. Ciebie też coś przykleimy. Tutaj nikogo nie ma. Pimpek robi tam ciki briki. O, tu jest ten, nie wiem jak ty się tam nazywasz. Powiedzmy, że króliczek. <laughs> Dla mnie będziesz króliczkiem. Tutaj mamy ciebie, tutaj mamy takiego fioletowego, jakiegoś posranego animatronika. Pimpek mi leje znowu na łóżko. Nie, Pimpek, czemu mi ty rozwaliłeś? Co? To ty takie supermoce masz? Mamy Cikę, tu nikogo nie ma, ale tutaj jesteś ty, uśmiechnięty, bo dostał swoje C cztery wymarzone i wysadzimy również toaletę, bo czemu by nie? Wydaje mi się, że jak toaletę wysadzimy, to będzie super czadowo. Dobra, Pimpek, to teraz jeszcze jest taka akcja, że musimy się ewakuować stąd i będziemy oglądali to z brzegu gdzieś. Ale chodź tu, Pimpek. O, ono tu. No ho, przekop się przez to i chodź, bo tam cię wysadzę zaraz. I robimy teraz wielkie kabum. Uwaga, uwaga. Explosion! Tak szczerze to wydawało mi się, że to mocniej pier... No, ale słuchaj stary, jakby nie było, pozbyliśmy się wszystkich animatroników tutaj stąd. Więc mission complete wydaje mi się. I to very, very mission complete. <laughs> Ah, tylko ta, ta, teraz trzeba będzie naprawić. Pimpek, łap za taśmę klejącą. Trzeba będzie to posklejać wszystko. Słyszałeś? Łap za taśmę klejącą. Dobra, jeszcze na koniec weźmiemy to... O, Armagedon. Brzmi fajnie.
A, gówno nie Armagedon, ja myślałem, że tu coś spadnie na to. O, czarna dziura. Rzucimy kilka. Let's go! A jej czarne oczy, a jej czarne oczy, nikt nie podskoczy. O Jezu, w tym momencie mi chyba skraszuje. <laughs> Co się dzieje? Pimpek, żyjesz? Aż mnie w kosmos wywaliło. Wow, ja wiszę w powietrzu. Moi kochani, jeżeli odcinek wam się podobał, no to oczywiście łapka w górę oraz subik, nie zapomnijcie. I widzimy się następnym razem w kolejnych super materiałach z Teardown albo i może jakiejś innej gry. Trzymajcie się cieplutko. Bye!